Wzorem wielkiej aktorki, wolontariuszki, jaką dla mnie jest Alina Janowska, aktorka, która nie szczędziła nigdy czasu, aby pomagać innym. Aktorka, którą zawsze w okolicy Dnia Zmarłych można ją było spotkać jako kwestującą przy cmentarzu Powązkowskim. Pani Alina Janowska wielokrotnie była również w naszym New Britain. Na zaproszenie Radia Głos Polski pani Teresy Borowskiej. Zachwycała publiczność, bawiła, a teraz prawdopodobnie jest bardzo chora. No cóż, człowiek jest tyle warty, co może dać innym. A pani Alina może spokojnie powiedzieć, że całe życie poświęciła ludziom. I za to jej jesteśmy wdzięczni. Może dlatego właśnie próbowałam nauczyć się jej monologu wykuć na pamięć. Wysoki sądzie, chciałam powiedzieć, że czas to czwarty wymiar. Czy czas można zatrzymać w przestrzeni? Nie można. Czy czas można zawiesić na drzewie? Nie można. Ale można spaść. I może właśnie dlatego dostałam 6 miesięcy w zawieszeniu na 2 lata. Niby logiczne, a krzywdzące i niesprawiedliwe. Za fizyczne i moralne znęcanie się nad powodem. Powodem był mój mąż. Powód zawsze musi się znaleźć. Ale proszę narodu, ja nie biłam męża bez powodu. To nie był traf. Alergia, proszę sędzi. Na widok męża ręka swędzi.
Pijaństwo mi wpisali do sądowych kronik. Czy przed własnym mężem dmuchać mam w balonik? Fizycznie. Owszem, czasem się go walnie, ale żeby moralnie się znęcać? Wolałabym niemoralnie, ale niestety klops odpada. W małżeństwie od świtu zmierzcha. Małżeństwo to jak warszawska defilada. Wola maszeruje, ochota już przeszła. Gdy wracam, łeb mu kornie zwisa, a ja spoglądam nań z zadumą, potem cytuję mu Kamilsa. Ty dżumo! Wzrostu ma prawie 2,5 metra. Za sobą prawo, a przede mną Pietra. Choć mu po wczorajszym jeszcze nie obeschło, podchodzę i mówię: Mieciu, podaj krzesło. Nie to niziutkie, tamto. Wysuwam władzę i mam to. Biorę na świadków wszystkie żony, że to historycznie uzasadnione. On się mnie pyta, za co? Ale biego, choćby za 6 żon Henryka VIII. Do Anny Boleyn w zaświaty wysyłam telegram. Anno, głowa do góry, ja tu się odegram. Mężczyźni, ja nie znam litości. Odrzućcie wszelką nadzieję.
Oto jest ręka sprawiedliwości. Nie ta, tą goleję. Przyjrzyjcie się tej wątłej ręczuchnie. A mieć opuchnie. Bo to idea daje jej podnietę. To niezwykłe pijackie draki. Do bicia zawsze znajdzie się pretekst. Wszystko jedno jaki. Za krzyk kobiet wołających o pomstę do nieba. Jedną monetą. Tyle, ile trzeba. Za łzy żon Polek w całym tysiącleciu. Masz śmieciu, masz śmieciu, masz śmieciu. A potem kilka słów powiedzianych mężnie, które się różnią od słów elitarnych, jak Izba Lordów od Izby Wytrzeźwień. Każdy ma swój sposób nieparlamentarny. Kobieto, wstań i za mną idź. Niech wszystkie krzywdy nam się spłacą. A męża trzeba bić. On sam już będzie wiedział za co.